Moholoholo Animal Rehabilitation Centre.
Gdzie on jest?
Turn the vents, turn the vents.
<laughs> No, zawsze tego granata w nieodpowiednim momencie wyciągam.
Wszyscy są na zewnątrz?
Aj! Ta, na zewnątrz jest, no. Tam i po lewej. Na, na dwór i po lewo. No blisko, po lewej. Tu był. Może być tam, no.
Paczka jest, paczka jest w garażu, tak?
Nie, po prawej. A idź tam, idź tam do lewej, no. On tu może być. Dobrze. Oj, uważaj. Będzie ci widział. Nice, nice, nice.
<laughs>